Ring wolny, starcie pierwsze.
I pierwszy gong drugiego finałowego boju w Grudziądzu. Ach, bardzo aktywnie od razu zaczął Kozłowski. Tak, świetne ciosy na korpus. Zobaczmy, jeden, drugi, trzeci, czwarty podbródkowy. No, bardzo dobry początek. I teraz dobry, dobry unik Kozłowskiego. Na razie ten początek jest dla niego, ale zobaczmy, Brynda od razu chciał się odgryźć. Zdecydowanie żwawszy pojedynek w porównaniu do tego, który widzieliśmy na początku. Lewy sierpowy na dół Kozłowskiego. I znowu trzy ciosy, czwarty w wykonaniu zawodnika w czerwonym stroju, czyli reprezentanta Gwardii Warszawa. Brynda szuka ciosów prostych. Trener Kozłowskiego prosi o to, żeby jego zawodnik był cały czas w balansie, żeby nie stał w miejscu. Znowu lewy sierpowy w wykonaniu Kozłowskiego. Ale teraz Brynda zrywa się do ataku. Sędzia przerywa i prosi o to, żeby w narożniku Kozłowskiego zapanowała cisza. Myślę, że na razie może się ta walka podobać, bo tempo jest naprawdę niezłe. Póki co to lewy sierpowy Kozłowskiego robi różnicę w tym pojedynku. Dobra obrona przed atakami Bryndy. Brynda na co dzień trenuje w UKS Kontra Elbląg. No i teraz trafił Brynda. Jeszcze raz poprawka, zobaczmy, trzy razy. Trzy razy w końcówce tą lewą ręką postraszył Kozłowskiego.
Zakończona pierwsza runda walki finałowej w wadze do 52 kg.
Pomiędzy Grzegorzem Kozłowskim, Gwardia Warszawa, Grzegorzem Brynda kontra Elbląg.
I pierwsza runda już zakończona, teraz przerwa. Narożnik Kozłowskiego.
Do kolejnej walki przygotowują się narożnik czerwony Adil Asłanow, Sala Gdańsk oraz Sylwester Kozłowski, Gwardia Warszawa, narożnik niebieski.
Akademia Walki Boxing Team. Obserwowałem Kozłowskiego dziś na pół godziny przed rozpoczęciem zawodów. Nie było widać absolutnie tremy, spięcia. Grzesiek był wyluzowany, żartował.
Grzegorz Kozłowski we wczorajszej walce półfinałowej zwyciężył Pawlikowskiego, który nie stawił się do ringu, zwyciężył walkę znokautem przez walkowera. Ring wolny, starcie drugie.
I rozpoczynamy drugą rundę. Scenariusz podobny co do pierwszej, czyli zrywa się na samym początku Kozłowski, ale Brynda już nie jest taki pasywny. Myślę, że większe problemy z kondycją może mieć Grzegorz Brynda, ponieważ jego korpus jest dość aktywnie atakowany. Problem z kaskiem, za chwilę kask będzie zapięty i będziemy mogli wznowić walkę. Brynda zasygnalizował sędziemu ringowemu, że prosi o chwilę przerwy. No teraz ładny cios z lewej ręki w wykonaniu Kozłowskiego. Przypominam, że dzisiaj zobaczymy walkę jeszcze jego brata w następnej kategorii, czyli w 56 kg. Sportowa rodzina. Schował się teraz Kozłowski pod łokciem Bryndy, unikając ataku przeciwnika. Trzy ciosy w półdystansie. Próba prawy, lewy Bryndy. Przypominam, Brynda w niebieskim kasku, niebieskich rękawicach. Przestrzelił teraz. Kozłowski momentami, można powiedzieć, przypomina nieco z ringów zawodowych Pawła Wolaka, który też bardzo taki aktywny, lubiący się bić, lubiący ataki po dole. Nie na darmo miał przecież pseudonim Wściekły Byk. Przypominam, że Paweł Wolak zakończył już bokserską karierę, a w przyszłym roku zadebiutuje w oktagonie w MMA.
Teraz udana kontra Bryndy jeszcze raz. Musi w końcówce na pewno koncentrację zachować Kozłowski, bo ostatnie fragmenty pierwszej rundy pokazały, że Brynda potrafi się zerwać i potrafi postraszyć rywala.
Zakończyła się druga runda przedstawienia 52 kg pomiędzy Grzegorzem Kozłowskim, Gwardia Warszawa, narożnik czerwony, a Grzegorzem Brynda kontra Elbląg, narożnik niebieski.
I druga runda już za nami. Widzimy teraz Grzegorza Bryndę.
Grzegorz Brynda we wczorajszej walce półfinałowej pokonał jednogłośnie na punkty Sebastiana Bartnika Słupsk. Natomiast w walce ćwierćfinałowej pokonał przez RSC w drugim starciu Dawida Miętkowskiego Zagłębie Konin.
Grzegorza Bryndę oczywiście mogliśmy obserwować wczoraj. W sesji porannej Grzesiek pokonał 3-0 jednogłośnie na punkty Sebastiana Bartnika.
A zgłoszonych zostało do rozgrywek grudziądzkich 6 zawodników.
Z kolei Kozłowski walkowerem zwyciężył z Krystianem Pawlikowskim z Zagłębia Konin.
Punkty zdobyło na ringie nie walczył 6 zawodników.
Także na pewno
Ring wolny trzeci.
więcej wypoczynku było po stronie zawodnika Gwardii Warszawa, który wczoraj się nie napracował. Musiał tylko wyjść do ringu, żeby sędzia podniósł jego rękę i ogłosił zwycięzcą. Bardzo mocno teraz lewym sierpowym uderzył Kozłowski. Brynda za nisko się pochylił, zwrócił na to uwagę sędzia ringowy. Nie jest już tak dokładny Brynda w swoich atakach, ale jest to również pokłosie tego, że Kozłowski dobrze się broni. Jest, można powiedzieć, znikającym punktem, nie stoi w miejscu. To jest zawsze sytuacja niewygodna dla rywala i teraz spróbował szczęścia w doskoku. Ładnie wpuścił Brynda Kozłowskiego na linię i spróbował kontrataku.
Teraz troszeczkę spokoju. To tempo nie jest już tak zawrotne jak w dwóch poprzednich starciach. Nie można odpychać. Uwaga w kierunku Bryndy. Narożnik Kozłowskiego krzyczy cały czas bujaj się. Oczywiście tu chodzi o balans. O to, żeby cały czas był w ruchu. Bo wtedy jest w stanie unikać ataków przeciwnika. Bardzo dobrze Kozłowski czuje się w klinczu, kiedy może pochylić głowę i całą serią zaatakować. Widać, że taki sposób walki odpowiada mu. No ale teraz Brynda trafił teraz bardzo mocne uderzenie Bryndy. Szczęka Kozłowskiego zdała egzamin. Zobaczmy, jak emocjonująca jest ta końcówka wymiana. Teraz obudziły się narożniki obu zawodników i koniec.
Zakończył się pojedynek finałowy wagi do 52 kg Grzegorzem Kozłowski.
Koniec rundy trzeciej. Koniec kolejnego finału. Trzeba przyznać, że tutaj mieliśmy naprawdę duże emocje i to był dobry pojedynek.
Po ogłoszeniu werdyktu tej walki finałowej nastąpi dekoracja finalistów wagi do 60 kg.
Za chwilę poznamy zwycięzcę.
Proszę o przygotowanie się zawodników do dekoracji.
Gratulujemy w każdym razie zarówno Grzegorzowi Bryndzie, jak i Grzegorzowi Kozłowskiemu, bo pokazali nam kawałek dobrego boksu, stworzyli dobre widowisko. Teraz sobie dziękują zawodnicy za naprawdę twardy, twardy bój.
Prezes Polskiego Związku Bokserskiego Jerzy Rybicki.
Wrażenie bardziej zmęczonego sprawia Brynda. Tak to widać spod ringu przynajmniej. Ja tak jak wspominałem, on musiał walczyć wczoraj, więc ta kumulacja pojedynków się troszeczkę nawarstwiła w porównaniu do Kozłowskiego.
A w zakończonym pojedynku finałowym stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Grzegorz Brynda.
Stosunkiem głosów 2-1 zwycięża Grzegorz Brynda.
Dziękujemy bardzo zawodnikom.
Niejednogłośna decyzja.
Ja tylko powiem, że w tej kategorii wagowej największą ilość punktów do tej pory zgromadził Grzegorz Kozłowski 16.
Duża radość.